Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Wioletta Sawczuk. Taki mój. Mężczyzna to niech mnie kocha. Nawet szorstką miłością. Nawet nie musi często o tym mówić. Niech kocha tak, żebym czuła. Mężczyzna niech mi będzie przyjacielem, niech rozumie moją kobiecą histerię, niech jednym zdaniem, jak to on potrafi, sprowadzi, kiedy trzeba na ziemię. Niech będzie silny, kiedy ja nie będę. Niech się obraża na amen, ale nie zawzięcie. Z takiej okazji kwiatki jakoś bardziej cieszą. Niech będzie mi kochankiem, namiętny haj niecierpliwą żądzą roznieci. Niech sobie będzie nudny czasem, niech ma te swoje dziwne hobby, tyle spokoju. Przynajmniej zatęsknię. Niech sobie będzie dużym dzieckiem. Wiem, że ten wymysł jest mu na rękę, ale niech będzie mój, a ja jego, po prostu. Nieuleczalna, oswojona samotność. Bywam samotna. Tak na poważnie, na nieludzko, na obojętnie, na śmiesznie, na głupio. To fascynuje. Ile z tej samotności można? Ile można wymyślić, dopowiedzieć sobie, nie rozumieć, pytać i nie chcieć już nic, ale chcieć, tak bardzo chcieć.
Ile można kołysać się bezwiednie, ile razy zaczynać tę samą książkę, bo w zamyśleniu wątek ucieknie. Ile czekać na inne serce. Ile razy wychodzić do ludzi i wracać zaraz w siebie, do swojej nienasyconej duszy, bo to nie to, nie tak, nie ten, nie ta. Ile łez wylać, ile ich być może? Może ocean żalu i bezsilności paraliżującej. Im dłużej to trwa, tym bezpieczniej i chociaż uciekasz wciąż, to tym lepiej ci z tą samotnością. Bywam samotna, ale to moja wolność. Tu, gdzie śpią snem wiecznym. Ile tu mogił i żyć posypanych w kawałki. Ile ciszy i niemocy w niej, tęsknoty, żal, że przyszło nam żyć opuszczonym. Ile przywołanych dawnych chwil, nic już ich nie wróci, tylko pamięć, więź. Ile oczu patrzących z nagrobnych fotografii, innych, nieobecnych kochanych, anioły, nagie krzyże z wyciągniętymi ramionami nie otulą strat, choćby chciały. Drzewa te same co rok, sypią liśćmi jak listami, paradoksalnie barwnymi, jakby żyły wciąż. Pamiętajcie, szepczą. Pamiętamy. Dzień za dniem bliżej siebie. Niebawem będziemy tu znów, a może razem w niebie. Tak zacząć dzień. Lubię wczesnym rankiem wstać, kiedy świt przenika noc nieśmiało. Wyjść boso do ogrodu, mieniącego się w sennym brzasku perlistymi pajęczynami i drżącymi liśćmi muśniętymi deszczem, spowitego zwiewną mgiełką, skrywającą tajemnice i mądrości natury. Lubię zasłuchać się w śpiew ptaków i chór cichy szmeru drzew starych, poczuć zapach dżdżu, drewna, trawy i wspomnień lat dawnych, wszystkich świtów leniwych i zabieganych, i tych miłosnych, i tych przepłakanych. Lubię przeżywać tę mistyczną błogość, chłonąć przypływ nadziei, odkryć rytm serca odzyskany, wejść z wiarą w kolejny początek.
Przeklęte ruminacje. W pułapce własnych myśli grzęznę, nie mogąc odróżnić prawdy od iluzji. Milionem odgrywanych ról zmęczona wciąż odkładam życie na później. Od czego uciekam, szukając spełnienia? Opętana niedosytem wsiąkam w żal, bezmyślnie roztrwaniam moje tu i teraz, naiwnie myśląc, że mam jeszcze czas. Rozterkami nasączone mijają chwile. Szamocąc się, nie czuję ich ulotności. Po co tonąć bezwładnie w goryczy? Po co tak rozpamiętywać przeszłość? Tik, tak, jak czas i jak serce. Zegar tyka w tlen naszych myśli. Tik, chaos, tak, spokój, tik, mieć, tak, być. Miarowo wybija rytm codzienności. Tik, bezsens, tak, szczęście, tik, nienawiść, tak, miłość. Niedosłyszalnie woła, żyj lepiej. Tik, pycha, tak, sumienie, tik, pustka, tak, harmonia. Nie zatrzymasz chwili, kochaj, dbaj, w serca czystości. Tik, tak, tik. Chwila wzruszenia. Ach, cii. Nic nie mów. Nie pytaj o nic. Nie patrz na mnie, gdy płaczę. Nie rozpraszaj. Nie zagłuszaj. Zrozum tę niemą bezradność. Chcę wsłuchać się i zagubić w tej ciszy we mnie. Przywołać to, co tak tęsknię chwili, znaleźć sens. Może w coś uwierzyć, poczuć wdzięczność albo żal za czymś. Świetliście intymnie łuka wzruszenie. W objęciach z duszą trwam. Czytał Bogdan Dmowski.